Yo, cześć, siemaneczko, ja jestem Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale. A w tym filmie będziemy używali naprawdę ogromnej ilości TNT, aby doszczętnie rozwalić każdą górę na miejscu naszego oceanu. A więc tak, ze swoich rezerw wziąłem aż 300 TNT oraz od każdego mieszkańca naszego miasta, czyli od Abry, Maciocha, od Agentixa, kupiłem aż 300 TNT, więc w tym filmie będzie, bym to tak ujął, że naprawdę grubo, ponieważ jeszcze tyle TNT na moim odcinku nie było gość wybuchane, a dzisiaj po prostu będzie, okej, dzisiaj po prostu będzie, więc sobie z tym polecimy. No i tak szczerze, teraz sobie po prostu mega interweniujemy w te góry, które są tam, ale w ogóle nie niszczymy tych, które są też oczywiście całe do wywalenia, więc w tym odcinku będziemy bardziej sobie wywalali te góry z tej powierzchni ziemi, ponieważ uznamy, moi drodzy, trzeba będzie to całe i tak przekopać, więc sobie dzisiaj się to zabierzemy. No i je również w tym odcinku calutkie, tak szczerze, chyba mając tyle TNT calutkie możemy serio sobie zlikwidować. Na samym start polecam każdemu bardzo gorąco suba i dzwonek, bo jest to bardzo ważne, codzienne filmy są za mną, więc tutaj serio, moi drodzy, sub i dzwonek bardzo ważny, żeby was nic nie ominęło, tym bardziej jak będzie on skończony, będziemy tutaj mieli wszyscy swoje wyspy, ponieważ jest taki plan, że sobie go skończymy, to będzie ocean, który będzie wielki na kratek 10 milionów, będzie to 700 na 700 szerokości, więc naprawdę sporo i każdy będzie miał swoją wyspę ogromną na jakieś 200 klocków, każdy z naszego miasta, więc to będzie serio, moi drodzy, w ogóle w mojej opinii największy projekt na polskim YouTubie, bo chyba nie było żadnego większego, więc sobie po prostu gościu lecimy i bierzemy się też ponadto tutaj takie fajne itemeczki, które są oczywiście, moi drodzy, respawn anchorem. Co to jest? Nie mam pojęcia, ale to chyba jest ten item, który służy do tworzenia sobie respa w netherze i jak chyba każdy wie, on również ma naprawdę genialny efekt wybuchu, więc w tym odcinku będzie naprawdę srogo. Więc bądźcie na filmie koniecznie do samego końca, a my chyba lecimy i zaczniemy sobie od tego, ponieważ z tego co wiem, ja to ogólnie tego czegoś nie używałem od roku, więc nie mam pojęcia, jaki to miał w ogóle efekt, jaką skalę wybuchu, ale czas najwyższy, aby chyba się znowu przekonać, to nie, więc zaraz sobie z tym lecimy, ponieważ na moje to nie może być jakoś tam bardzo, bardzo mocniejsze od TNT, okej? Więc sobie lecimy z tym, aby było chociażby jakoś mocne, co nie? Bo to się w ogóle kraftuje z glowstone'a i tego początkowego opsa, więc tak w sumie to mnie troszkę kosztowało, wiecie, więc lecimy sobie z tym, błagam, niech będzie efektowne, okej? Okej, to jest bardzo efektowne, w ogóle wow, ej, naprawdę, taka jedna sztuka nam rozwala ponad stack klocków, to jest mega duży efekt, co nie? No też z tym, że trzeba będzie nam to, wiecie, jednak te 4 glowstone'a na każdy tutaj oczywiście wybuch poświęcić, więc to jest akurat trudno. Lecimy sobie z tym i też bardziej sobie pójdziemy teraz do tej góry, w ogóle ile to jest ognia, w ogóle wow, naprawdę. W tym filmie moim celem byłoby to, aby tą górę, która jest obecnie obok pierwszej bazy na naszym oceanie, calutkę po prostu zlikwidować, ponieważ cała ta granica, jeżeli chodzi o bok, jest w tym miejscu, więc ten teren musimy cały zniszczyć, więc teraz sobie zaczniemy od tej góry, która tutaj sobie ładnie oczywiście jest, a jej nie ma być, więc sobie też się zaraz zajmiemy, żeby nie było zaraz, że wiecie, ona sobie akurat będzie tutaj stała, co nie, więc gościu, tutaj po prostu od razu się nie patyczkujemy, zaczynamy z grubej rury, naprawdę grubej, bo to serio nam rozwala tutaj w ogóle ile, wow, to nam rozwala tyle, że w ogóle XD, naprawdę, to jest bardzo efektowne, będziemy musieli tego koniecznie kraftować więcej, okej, ponieważ to jest blok, dzięki któremu możemy zrobić naprawdę wiele, więc lecimy sobie z tym gościu i tyle, bardzo, ale to bardzo fajnie, okej, też tym, że są tego minusu, że to jest ten ogień, co nie, i przez niego to akurat jest takie troszeczkę, no bym powiedział, że niekomfortowe to wysadzanie.
Ale trudno, gościu, lecimy sobie z tym też, wiecie co, możemy teraz tutaj przy okazji dać jakieś parę TNT na tutaj sam start, ponieważ mam w tym odcinku aż 6 staków, co jest naprawdę sporą ilością, więc gościu, nie obijamy się, lecimy i zróbmy jak największy efekt w tym odcinku można, po prostu w tym odcinku totalnie rozwalmy system, okej? I też tylko się teraz boję o to, żeby nie zginął, wiecie, bo to jest serio sporo TNT, więc uwaga, gościu, teraz bądźmy bardzo ostrożni i te kopalnie szybko, okej? Żyjemy, moi drodzy, udało nam się, żyjemy to, okej, a TNT naprawdę tutaj poleciało i nam tutaj srogo wybucha, więc fajnie. A więc ziomki, część TNT zaczniemy serio spokojnie, ponieważ na sam start tego filmu i całego tutaj TNT-niowania zużyjemy sobie stack TNT, ok? Stack TNT sobie niech tutaj wbije do klatki 48 sobie to postawimy i postawimy tutaj tak, żeby to na serio tutaj ładny efekt dało, więc sobie tam lecimy. No i na moje to będzie bardzo dla nas ważny film, ponieważ odkryłem tutaj też w sumie taką minimalnie nową metodę, bo wiadomo, że to jest też eksplozja, ale to jednak jest i tak troszeczkę inne niż TNT, co nie? Takie śmieszne coś, więc bardzo fajnie, lecimy teraz sobie z tym samym naszym stackiem TNT. Nie wiem, czy tutaj w ogóle wejdzie, jak to tutaj trudno sobie damy to jeszcze jakoś na górze, więc spoko, o to się akurat nie martwcie. Mam tego tutaj widzę, że jeszcze więcej, więc sobie teraz lecimy na boczki, nadajemy wszędzie. Moim celem na ten odcinek byłoby to, aby zrobić maksymalnie najwięcej jak można, ok? Żeby w tym odcinku były serio widoczne efekty, że działamy też w innych regionach, ok? Bo ten tak szczerze region jest taki troszeczkę tutaj przez nas zaniedbany, wiecie? Więc trzeba to zmienić, więc teraz sobie lecimy z tym TNT dalej, gościu. I tu już szczerze, naprawdę mamy go coraz, a to coraz więcej, więc lecimy sobie na górę i ten stack oczywiście już aktywujemy, żeby nie było tutaj, gościu, żadnego gadania, więc teraz cyk, proszę bardzo, wbija do ręki Flint and Steel, no i mordy, no i mordy, czas najwyższy na efekty na tym odcinku, więc go, lecimy z tym, efekty mają być widoczne, no naprawdę, okej, wow, to było dobre w sumie, okej, No na moje, efekt jest serio mocny, tym bardziej, że jak sobie pójdziemy też w tym kierunku bardziej, to to będzie w ogóle widoczne z tej góry, co nie? Więc teraz sobie polecimy i damy też TNT w tym miejscu, to już w ogóle jest widoczne, więc nice, to już się z tym połączyło, więc serio bardzo fajnie. Lecimy dalej sobie z tym, żeby to było po prostu, moi drodzy, widoczne. Lecimy, lecimy, lecimy. No i w tym filmie serio, z tego co widzę, robimy bardzo dużo od samego startu, to nie ma tak, że się obijamy po prostu, ponieważ naszym celem jest to, aby ocean już był wlany wodą do końca tego miesiąca, ziomeczki, więc jest coraz mniej czasu, ponieważ to jest niecałe 15 dni morski, więc lecimy sobie z tym po prostu. No i na moje jest to naprawdę bardzo, ale to bardzo mało prawdopodobne, żebyśmy się nie wyrobili, wiecie, ponieważ tutaj zbyt dużo działamy, żeby to było inaczej, więc spoko. Lecimy z kolejnym stackiem TNT chyba, co? Też przy okazji polecam wam bardzo gorąco mojego Instagrama elvisoo_official, który jest w opisie, bo tam macie moje fotki, relacje oraz wiele więcej, tam po prostu wam go polecam. Elvisoo_official, link w opisie, każdego tam bardzo gorąco zapraszam. A my chyba lecimy teraz z kolejną dawką tego TNT, które wbije, uznajmy, że na przykład w tym miejscu, bo to jest najwyżej, więc sobie lecimy do tej kratki na naszej 48, czyli do wysokości oceanu. No i mordki, chyba każdy wie, jaki jest plan. Odtąd startujemy i to ma być naprawdę bardzo, ale to bardzo efektowny boom, więc lecimy sobie z tym. Tu ma też być jakiś co najmniej stack TNT, choć można by tu wbić więcej, ponieważ czemuż by nie. Tym więcej TNT, tym na moje po prostu lepiej, co nie? Więc lecimy sobie, dajemy go tutaj maksymalnie ile możemy. Tunele są bardzo mocne, ponieważ dzięki temu to TNT się tak się TNT kumuluje i wybucha z troszkę, jakby to ująć, większym efektem, okej? Więc lecimy sobie z tym też w tym kierunku, dajemy to TNT tylko gdzie można. No i w skrócie nie marnujemy czasu, dajemy w tym odcinku maksymalnie z siebie ile możemy, żeby to było naprawdę bardzo efektowne i żeby potem nie było jakichś tutaj zarzutów, że się Elvisoo obija, nic nie robi. Wydałem na TNT szczerze tak dość mało, ponieważ jednak to jest na wspólny cel, więc za TNT chyba zapłaciłem dwa staki golda. No bo wiecie, to jednak jest ich praca, to nie? Oni to sobie zbierali jednak, więc no cóż, jednak coś było warte, ale wiadomo, że jednak by poszło na ocean, więc no w sumie nie mam pojęcia, po co płaciłem, tak mnie tutaj troszkę wyrolowali, ale no niech im będzie spoko, oni sobie zarobili, ja mam teraz tutaj fajną robotę, więc mordeczki, odpalam teraz sobie next TNT, no i lecimy z tym, no i lecimy z tym filmikiem, tak szczerze, on jest bardzo chaotyczny, bo tutaj po prostu jest non-stop boom, jest non-stop działanie i się w ogóle tutaj nie obijamy, tak w ogóle, okej. Okej, ta góra tak szczerze, ona powoli znika. Ta góra to już jest w takim etapie stopniowym znikania, okej? Więc teraz sobie w ogóle włożymy też ten kanion, ten taki tutaj, tą taką małą kopalnię TNT i zobaczymy, jak to wybuchnie, co nie? Więc lecimy z tym, ziomki, lecimy też z tym, tak szczerze, to jest mega fajne, jak sobie chodzę i to TNT wsadzam, co nie? To jest takie mega satysfakcjonujące, okej? Więc lecimy tutaj z kolejnym z takim TNT, no i tak już szczerze, powolutku mi się kończy, tak powoli, powoli, ale się kończy, co nie? Bo mam tego teraz jakieś 2,5 staka, a było 6, to jest serio duża różnica, więc gościu, lecimy z tym znowu. Okej, błagam Elvisoo, żeby TNT na ciebie nie odbiło i ci nie wyjaśniło. Okej, było blisko, ale non stop żyjemy. No i proszę, no i ta góra tak jakby, no, jest odrobinę mniejsza, okej? Ona w środku nie istnieje. Ta góra w środku jest doszczętnie zniszczona, więc bardzo dobrze. Lecimy sobie tutaj z Next TNT, żeby tego w tym odcinku maksymalnie wybuchnąć. Okej, no i proszę bardzo, teraz sobie tutaj wbijam nexcik, proszę bardzo. Okej, no i gościu, to już po prostu wylatuje w kosmos. A teraz takie troszkę bardziej pomysł chaotyczny, bo tu jest tego TNT serio, no tak w jednym miejscu jest tutaj sporo skumulowane, gość, więc też tym lecimy. Tak żeby tutaj była po prostu jedna gruba tutaj, moi drodzy, eksplozja, więc proszę bardzo, żeby to wszystko było w jednym miejscu obok siebie, ponieważ tego tym więcej jest w jednym miejscu, to ten boom jest bardziej efektowny, jak już mówiłem o tym chyba 100 razy. No i gościu, żeby była jasność, to jest naprawdę solidna ilość, więc cóż, żeby tutaj nie obijać się, gościu, bo tak no, po prostu lecimy, co nie? Lecimy, zobaczymy, jak to nam teraz wybuchnie. Okej, please, żeby mnie nie wyjaśniło. Okej, ło, było blisko, to mi za plecami. Okej, to było naprawdę bardzo blisko, Elvisoo, bądź ostrożny. No i tak szczerze, to góra już tak powoli znika. Tak spójrzcie teraz na tą tutaj okolicę. Jakby tu już tego w ogóle nie ma. Ona jest niższa o jakieś 20 klocków. Tu już w ogóle teraz trzeba też to miejsce teraz bardziej zaingerować. Plus jeszcze mam 14 tych sztuk, tych śmiesznych itemków z netheru, co nie? Więc na moje, w tym odcinku będzie tyle zrobione, że w ogóle się chłopacy zdziwią, że też tą górę ruszyłem, co nie? Więc bardzo fajnie. Lecimy sobie teraz też z tym. I też oczywiście można tutaj przyjść. Czemu to jest koza? Czemu mi koza spadła z nieba? Czy ona jakoś tutaj skoczyła na 20 klocków? Co jest? Ej, tak szczerze, nigdy nie widziałem, jak one tak skaczą, więc to byłoby ciekawe w sumie, żeby to zobaczyć, ale trudno. Nie widziałem tego, więc troszkę przypał, ale no cóż, lecimy dalej sobie teraz ten gościu, lecimy z tym. No jak się nawet to TNT skończy, to mamy jeszcze te śmieszne temeczki, więc ta góra w tym odcinku musi zniknąć. Lecimy dalej, już w ogóle robi nocka, więc zaraz też pójdziemy sobie w kimę. Dobra, gościu, dobra, okej. Ło, biedna koza, o nie! Nie, biedaczyna moja, o nie, ziomeczki, najgorzej w ogóle. Ale dobra, widzę, że są serio bardzo ładne postępy, więc teraz sobie dowalimy tutaj też jeden taki itemek na lepszy tutaj humorek, okej, bardzo fajnie, też to jedno sporo dało. Ja lecę w kimę i lecimy dalej sobie to kontynuować.
Okej, ziomki, tak wokoło nie mam pojęcia ile, ale tak bardziej w granicach 12 minut złożyłem aż 5 staków TNT, okej, to jest aż 5 staków, ale jednak ta góra po prostu już przestaje istnieć, co nie, to jest bardzo mocny efekt, tym bardziej co tutaj w ogóle będzie, jak wbiję z moją maszyną, która sama to TNT tworzy, co nie, na moje, ta góra po prostu jeszcze będzie miała szans, okej, no już płaczę, a co będzie później, więc lecimy dalej sobie tutaj robimy swoje, ponieważ trzeba robić to jak najwięcej, tak jakby teraz też taka jest sytuacja, że jestem lekko przeziębiony i nie chodzę do szkoły, więc tu mogę po prostu, moi drodzy, maksymalnie działać i po prostu jak najwięcej to tutaj, no, tego robić, co nie? Więc teraz sobie wbiję ten next, ten itemek, znowu sobie wbija kolejny, a co mi szkodzi? Teraz mam po prostu mega mnóstwo czasu, żeby ten ocean kopać i robić z nim po prostu maksymalnie jak najwięcej, więc teraz cyk i cyk, i tu już w ogóle widzę, że dirta nie będzie, więc bardzo fajnie. No tak ten dirt sobie tutaj już powoli znika, co nie? Tak sobie już ten koleżka powoli jakby odchodzi, co nie? Więc bardzo fajnie. A niech sobie tutaj wbiję jeszcze kolejny, a to mi szkodzi, dobra. Wow, to ma w ogóle odrzut, nieźle to w ogóle działa, więc fajnie. No i cóż, lecimy chyba teraz sobie na górę i zobaczymy, co jeszcze możemy zrobić, co? Tu widzę, że jest jakoś sporo dirta, więc wiecie co? Polecimy sobie z tym do jakiegoś środka na przykład. Polecimy sobie z nim w to miejsce i tu go aktywujemy, co? Tu go sobie aktywujemy. Dobra, 3, 4 i 5, okej, boom, wow! I to w zasadzie to wsadziło ponad 100 klocków znowu, i to jest serio bardzo mocne. Jakby w tym odcinku, na moje, już wyleciała w powietrze maksymalnie jakaś, chociażby, znaczy minimalnie, duża skrzynia kobla, wiecie, i dirta, ponieważ tutaj było już tego tyle, jakby spójrzcie, tu w ogóle nie ma dirta, tutaj w ogóle nie ma ani trochę tego już tutaj, co było w środku, więc naprawdę to jest mega efekt wow, mega wow, ale lecimy sobie oczywiście dalej, więc gościa teraz sobie wbijam mój ostatni stack TNT, ostatni stack TNT, ja bym go użył jakoś tutaj, powiem wam, że maksymalnie oszczędnie, wiecie, żeby w tym odcinku dać go jeszcze w sporo miejsc, więc lecimy sobie tutaj teraz jakiś chociażby pół stacka TNT sobie dodamy w to miejsce, żeby też tutaj nam coś to dało jednak, więc lecimy z tym gościu, lecimy, lecimy, tu sobie wbiję pół stacka, a kolejne pół wbiję w innym miejscu, w innym rejonie góry, żeby też swoje zrobiło, więc lecimy gościu, lecimy, proszę bardzo, okej, okej, to już będzie około pół staka, no to mordeczki, odpalamy to, błagam, aby to też nam dało efekt maksymalnie piorunujący, go gościu, okej, Elvisoo, odsuń się najlepiej, dobra, jak teraz to tam wyleci, o, ładnie, tak szczerze, ładnie, trzeba będzie potem te drzewa ściąć do końca, żeby nam nie robiły problemów. Ej, lol, ta góra w środku totalnie nie istnieje, okej, ta góra w środku po prostu, no ona jest zamknięta, okej. Zauważyłem też, że ten itemek działa bardzo, ale to bardzo intensywnie na dirta, wiecie, więc postaramy się go teraz maksymalnie użyć na dircie, a nie na stone'ie, żeby więcej nam wysadził, co nie? Dzięki niemu możemy zrobić serio wiele więcej, bo on tylko spójrzcie, jakby zaraz w tym miejscu są wszędzie drzewa oraz wszędzie jest dirt, co nie? Jak sobie go odpalimy, a tak chyba nie można, ej, ale szkoda, że tak nie można go odpalić, co nie? A jak teraz go sobie odpalimy, no to będzie naprawdę, no gościu, pusto w okolicy, teraz jest po prostu tutaj pusto.
A teraz czas na moją resztkę TNT, więc teraz sobie damy w tym miejscu chociażby tego 16, czyli połowę mojej połowy TNT, żeby też to jakiś nam efekt dało, więc gościu lecimy z tym również, Elvisa nie spadnie w ogóle. I tu sobie wbija tego TNT chociażby to 16, okej, żeby to jeszcze nam tą górę doszczętnie rozwaliło. Odpalamy to gościu, odpalamy, co nam szkodzi. Raz, dwa, trzy, go, lecimy sobie z tym, okej, błagam, nie w moim kierunku, nie w moim kierunku, oj, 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 było już serio blisko, bo TNT tak tutaj po prostu gwałtownie odbija, że jest no ogromna szansa, że mi wbije się na twarz i mnie wywali, to nie, więc no, o to akurat bądźmy ostrożni. Dobra, idąc teraz dalej, moi drodzy, mamy naprawdę ogromną ilość dirta, którą możemy sobie wysadzić, więc teraz cyk i cyk, proszę bardzo. Tego już też nam tutaj widzę, że nie ma. I też w ogóle odkryłem, że jak przy tym czymś podskoczę, to to mnie odrzuci na sporą odległość i się nie zapalę, więc spoko, bardzo, bardzo fajnie. Więc też trzeba byłoby teraz to jakoś wykorzystać, to nie? Więc gościu, lecimy dalej sobie z tym. I zaraz zobaczymy, czy moja teoria ma sens. Jak teraz sobie podskoczymy. Ma sens! Ej, mega mocne! Ej, tu jest w ogóle jakaś lawa, o nie! Z tym jest o tyle kłopot, że trzeba to potem jakoś zatykać, co nie? Lawa jest gorsza niż woda, bo do niej sobie nie wbijesz, co nie? Więc z tym akurat może być troszkę gorzej, ale trudno, to sobie jakoś z tym poradzimy. Lecimy sobie, mam tego jeszcze aż 5, więc nie oszczędzamy, okej. Raz, dwa, trzy, cztery i 5, okej, mega fajnie teraz to nam wychodzi. Bardzo sprawnie, tak szczerze, bardzo sprawnie, ale lecimy dalej, ty sobie też wbij jakiś itemek, więc gościu lecimy z tym. A tak na tym sobie po prostu stanę i tak wyskoczę, co? Może nie na tym, bo akurat bym zginął, ale tak kratka na tym, co? Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Okej, żyję! I to jest mocne, serio, bardzo fajne, więc lecimy z tym sobie jeszcze dalej, bo mamy tego jeszcze aż 3 sztuki, gościu. Oj, tu już był ogień, ale cały czas się nie palę, więc spoko. No i ten teren jakby na samym starcie odcinka był cały zarośnięty, były tu zwierzątka i była góra, okej? A teraz jakby, jak jeszcze tego nie skończyliśmy nawet tutaj rozwalać i tak jest, no, powiedział, że tutaj nic nie ma w sumie tak powoli, co nie? Więc lecimy dalej. Też tutaj w ogóle z tego co widzę, brakuje mocno bacona, więc mam tu już obecnie, moi drodzy, parę czaszek, więc sobie pewnie na jakimś odcinku jutrzejszym tego Withera zrespimy i będzie mocno, więc teraz sobie lecimy z moją ostatnią ilością TNT Xonów, oprócz 4, bo sobie jeszcze walimy może jakiegoś TNT Jumpa, co nam szkodzi, odpalamy te ziomeczki, wszystko naraz, proszę bardzo, i uciekamy jak najdalej tylko można, okej, okej, to poleciało w ogóle jedno bardzo daleko, jak teraz to nam wyszło, okej, no, aha, tu jest lawa, no fajna lawa, dzięki wielkie lawa, ale pewnie jakoś tam wyleciało pod lawą coś, albo jeszcze w ogóle w tym miejscu, gdzie ono w ogóle stało, bo już nie mam pojęcia, to jest już taki teren rozwalony, że nie mam pojęcia, gdzie było to TNT, wiecie, nie mam pojęcia, więc mocno, mocno i lecimy teraz sobie jeszcze z tymi moimi dwoma sztukami tego czegoś na dircie, no i cóż, raz, dwa, trzy, cztery i pięć, lecimy w górę, oddalamy się od tego i ostatnie, moi drodzy, bo już tego więcej nie ma, ponieważ to nam to mnie w ogóle kosztowało ponad stack tego opsa oraz stack glowstone'a, więc lecimy zaraz sobie z tym dalej i sobie w ogóle możemy nawet z tego zrobić jumpa w tym kierunku, więc raz, dwa, trzy, takiego ryzykownego, bo na tym masz, ale lecimy, go. Aha, to jeszcze nie było to, więc goście, lecimy z tym, jeżeli zginę, to pamiętajcie o tym, żeby subować kanał, moi drodzy. Dobra, go! Ej, żyję! Ej, mocne to jest, serio, to jest mocne, że tutaj przeżyłem, więc bardzo fajnie. Mamy już tego TNT aż 4 sztuki, więcej zaszalejemy w tej okolicy. Raz, dwa, chociaż wiecie co? Polecimy sobie jeszcze tutaj po coś lepszego, czyli teraz sobie stworzymy jedną półpłytkę świerkową i dzięki niej walniemy sobie TNT Jumpa w sumie, bo czemuż by nie?
Gotowa, więc teraz czas na popisowy numer tego odcinka, czyli TNT Jump bez wiaderka z wodą. Co to oznacza? To znaczy to, że albo zginę, albo będę miał farta, bo mam feather falling i to przeżyję, wiecie, więc lecimy sobie z tym. Zresztą będzie 4 sztuk, więc może jakoś to mnie nie wyjaśni, ale lecimy, zróbmy jak najlepszego TNT Jumpa ever, okej, jak najlepszego, więc teraz sobie tutaj wbiję to, okej, teraz sobie dam tą płytkę, to polecę w górę, więc no cóż, gościu, no cóż. Zróbmy to, ryzykujemy, ewentualnie zginiemy, itemki przepadną i będzie po tak szczerze, to jest już tak, tak daleko, jeżeli chodzi o te inne rejony, że gdybym miał w to miejsce iść z mojego spawna, to bym tu szedł tyle minut, że to by po prostu nam, wiecie, z tej itemki by już zniknęły, więc teraz wiecie co, olać wszystkie tutaj ryzyka, raz, dwa, trzy, go! Okej? Elvisoo nie zginie, Elvisoo nie masz klaty, pamiętaj o tym, nie masz klaty, okej, okej, wow! Poleciałem w górę! Ej, nieźle, jeszcze żyję i straciłem tylko 2,5 serca, co jest w ogóle grane, czemu aż tak mało? Ej, no serio, to nam poszło bardzo spoko. No i w tym odcinku efekty są, moi drodzy, następujące, że ta góra po prostu tak w połowie już nie istnieje, okej, tu już w ogóle jest tak wylane to wszystko, że w ogóle nawet nie ma o czym mówić, tu jest też tego w ogóle już nie ma, ona była na tym poziomie, okej, a jest teraz takim, więc no, efekty są bardzo, bardzo mocne, więc w tym odcinku dziękuję każdemu za obecność, polecam każdemu bardzo gorąco suba i dzwonek, bo jest to bardzo ważne, codzienne filmy, więc tu jest subskrypcja i dzwonek bardzo istotna, też żeby was nie minęło odcinka, jak już to będzie wszystko skończone, będziemy mieli swoje wyspy, będziemy sobie tutaj wspólnie żyli na oceanie, które będzie ogromny, ponieważ będzie na 10 milionów klocków, więc to byłoby to na tyle. Ponadto polecam bardzo gorąco mojego Instagrama elvisoo_official, na którym macie moje zdjęcia, relacje oraz wiele więcej, tam macie link w opisie, też wam go oczywiście bardzo gorąco polecam i tam zapraszam. I jeszcze jedna informacja, że mam swój drugi kanał, który nazywa się Elvisoo Games, na który już niedługo wrócimy z filmami po ponad miesięcznej przerwie, więc też wam tam bardzo polecam suba, link jest w karcie, więc cóż, ja tutaj jakoś to mogę tego nie przedłużam, po prostu w tym miejscu chyba każdy efekt po tym moim działaniu widzi. Tutaj poleciało aż 6 staków TNT oraz 20 tych śmiesznych itemków, nawet nie mam pojęcia, jak się nazywały, coś tam spawn, nie mam pojęcia, ale seria efekty są mocne, więc wam dziękuję, że byliście, a ja lecę kopać w miejscu, gdzie jest tam ta góra, ziomeczki. I też przy okazji można było ogarnąć czaszki, więc lecimy. Dziękuję, że byliście, siemaneczko, aleczko i przeogromne, największe oraz najpotężniejsze yo!